Rozdział pierwszy. Masoneria i orzechy piorące. Trzeba sobie uświadomić, że obecnie mamy łatwy dostęp do wielu odnoszących się do masonerii informacji historycznych i dotyczących naszego czasu. Nie trzeba wcale dużego wysiłku, by do tych informacji dotrzeć, by je zgromadzić, przemyśleć, wyciągnąć z nich w pełni samodzielnie właściwe wnioski, które muszą doprowadzić nas do stwierdzenia, że masoneria była w świecie nowożytnym i jest dziś jedną z podstawowych, i to w sposób oczywisty, negatywnych sił zmieniających postać naszego świata, wywołujących zło w wielu porządkach, odbierających człowiekowi i całym narodom wolność, blokującym im dostęp do prawdy, paraliżującym wszelkie dobre inicjatywy. Wydawałoby się zatem, że ludzie ze względu na swój dobrze pojęty interes będą docierać do tych informacji i wykorzystywać je w swoim myśleniu, swoich ocenach i działaniach, że będą w sposób prawidłowy oceniać fakty historyczne i wyciągać na tej podstawie wnioski dotyczące dnia dzisiejszego, że będą widzieć i rozumieć zagrożenia, jakie dla nich i dla świata stwarza masoneria i się im przeciwstawiać, że nie dadzą się jej manipulować, sprzeciwstawią się wszystkim tym, którzy wyraźnie reprezentują jej interesy, że zrobią wszystko, by nie pozwolić na to, by zbudowała ona swój nowy, wspaniały świat i zniewoliła całą ludzkość. Cóż się jednak okazuje? Ludzie w większości myślą, oceniają i zachowują się tak, jakby masonerii w ogóle nie było i w ten sposób, chcąc nie chcąc, robią jej przysługę, w jakimś sensie przykładają się do realizacji jej zamierzeń. Dlaczego tak jest? To zaskakujące, jakoś niezrozumiałe, wręcz przerażające. Można oczywiście założyć, że wielu z tych, którzy ignorują istnienie masonerii, to jej cisi poplecznicy, ci, którzy jej się zaprzedali lub są faktycznie jej reprezentantami. Użyłem słowa wielu, to znaczy ilu. Sądzę, że jest to jednak nikły procent ludzkiej populacji. A co z pozostałymi? Może są zbyt leniwi, by docierać do prawdy? Może z tchórzostwa, czy dla świętego spokoju po prostu nie chcą wiedzieć. Tak, oczywiście są i tacy. Wydaje mi się jednak, że przeważająca większość z tych, którzy w ogóle nie biorą pod uwagę istnienia i roli masonerii w historii i we współczesnym świecie, cierpi na ciężkie schorzenie, które nazwałem syndromem orzechów piorących. Zarazek tego schorzenia zaszczepiła mi sama masoneria, tworząc idealne warunki dla powstania i szybkiego przebiegu choroby.
Na czym polega syndrom orzechów piorących? Orzechy piorące to rosnące w Indiach orzechy, które po rozkruszeniu na cząstki są stosowane jako środek piorący w praniu ręcznym oraz w pralkach automatycznych. Moja żona wykryła informację o nich w polskim internecie, zainteresowała się nią i orzechy zakupiła. Porcja wystarczająca na rok prania dla czteroosobowej rodziny kosztuje wraz z kosztami wysyłki pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Można kupić też próbki na jedno pranie. A następnie zaczęła z nimi eksperymentować, dając je zamiast proszku do prania w pralce automatycznej i umieszczając w bębnie raz bieliznę kolorową, raz białą, raz mało zabrudzoną, raz poplamioną. Po dokonaniu tych wszystkich eksperymentów doszła do wniosku, że działają one skutecznie, piorą, ale jednak w niektórych przynajmniej przypadkach trochę słabiej niż chemiczne proszki. Są idealne dla bielizny kolorowej, dobrze piorą średnio zabrudzoną bieliznę białą. Nie do końca radzą sobie z mocnymi zabrudzeniami i plamami. Tak więc uznała, że będzie je stosować, a przy mocnym zabrudzeniu powróci do proszków chemicznych. Przy plamach zastosuje odplamiacze. Zaczęliśmy o tym tak przy okazji różnych spotkań informować najbliższych i znajomych. Wykazali zero zainteresowania. Zdziwiło nas to, bo przecież użycie orzechów jest tańsze. Zużycie proszków do prania na jednego mieszkańca w Polsce utrzymuje się na ustabilizowanym poziomie około cztery i osiem dziesiątych kilograma rocznie, co daje na przeciętną czternastoosobową rodzinę blisko osiemnaście i pół kilograma, a więc wydatek ponad osiemset złotych. I zdrowsze, a ponadto, co dziś tak modne, ekologiczne. W pewnym momencie zacząłem na własną rękę i oczywiście nieprofesjonalnie badać rynek. Opowiadać o tych orzechach różnym napotkanym osobom. Na kilkadziesiąt osób zareagowała tylko jedna, która sprowadziła sobie te orzechy i zaczęła je stosować. Zastanawiałem się, dlaczego ludzie w ogóle nie reagują, nawet nie sprawdzają tych informacji, prosząc nas choćby o kilka orzechów. Informacja o nich jest niejako automatycznie odrzucana, uznawana za błahą, nieistotną, z której nie warto korzystać. Nikt z tych ludzi przecież nie miał żadnych podstaw, by zaprzeczać jej wiarygodności. Nie pochodziła ona z jakiegoś nieznanego źródła, ale poparta była świadectwem mojej żony, opartym na czystej empirii. Osoby, która znana była przez tych ludzi jako racjonalna i sceptyczna. Skąd więc to zdecydowane, choć chyba wywołane jakimiś podświadomymi czynnikami, zanegowanie i odrzucenie? Wytłumaczenie tego przedziwnego zjawiska wydaje się być tylko jedno. Żyjemy w świecie, w którym zostaliśmy na różne sposoby głęboko i trwale zakodowani i to tak, że nie bardzo zdajemy sobie z tego sprawę. Zakodowanie to powoduje, że reagujemy żywiołowo tylko na te informacje i sugestie, które są nam wciąż powtarzane i to w naszym odczuciu, że wszystkich stron.
Te wszystkie strony to faktycznie tylko media i reklama oraz dodatkowo spotkani przez nas ludzie, którzy powtarzają nam za mediami i reklamą te informacje i sugestie. Ktoś w jakiś bardzo profesjonalny sposób zadbał tu o to, byśmy traktowali jako swego rodzaju bajki, historie nie z tej ziemi, kwestie całkowicie nieistotne i kwestie niewarte uwagi. Wszystkie te dane, które nie są obecne w mediach i reklamie. Takie zakodowanie dotyczy nie tylko jakichś przedmiotów, towarów, procedur postępowania, ale dosłownie wszystkich dziedzin. Skutek jest taki, że choć ludzie mają dostęp do pełnej w zasadzie wiedzy o masonerii i liczne fragmenty tej wiedzy do nich w różnej postaci docierają, to jednak tej wiedzy w istocie w ogóle nie przyjmują do wiadomości i co za tym idzie, nie wyciągają z niej żadnych wniosków. Mogą przez chwilę poświęcić jej uwagę jako pewnej sensacji, ale sensację tę traktuje się automatycznie jako o opowieści o Marsjanach i latających talerzach. Jeżeli ludzie nie reagują na orzechy piorące, gdy ktoś im opowiada o swoich doświadczeniach z nimi związanych, choć mogą w każdej chwili wrzucić te orzechy do swojej pralki i sprawdzić ich skuteczność, to dlaczego mieliby reagować na informacje dotyczące masonerii, które nie są poparte osobistym świadectwem konkretnego znanego im człowieka i których samodzielnie, a tym bardziej empirycznie, nie są w stanie w żaden sposób zweryfikować? Jeżeli ludzi, co też zaskakujące, nie dziwi fakt, że sami akceptują pewne dane czy bardzo odważne i nie za bardzo poparte empirią teorie podsuwane im przez historyków, naukowców, a nawet pseudohistoryków i pseudonaukowców, to nie może ich również dziwić fakt, że zdecydowanie odrzucają coś, co brzmi dla nich obco, bo nie spotkali się z tym w codziennym przekazie mediów. Przyjmują zatem na przykład jako oczywistość informacje o przebiegu ewolucji biologicznej, o tym, że generał Franco był złym faszystą, o dziurze ozonowej, o ocieplaniu klimatu, a nawet o lekach homeopatycznych i odrzucają, wręcz wymazują ze swej świadomości i pamięci w taki sposób dziesiątki, setki czy nawet tysiące danych, których w mediach nie można spotkać lub pojawiają się tam bardzo rzadko. Jaki w ogóle sens ma w takim kontekście pisanie książki o masonerii, jeśli dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych, którzy o niej nic nie wiedzą, i tak nie przyjmie do wiadomości ich treści, nawet jeśli je przeczyta? A jednak warto pisać dla tych reprezentujących ten ułamek, którzy to naprawdę przemyślą, oraz dla tych wszystkich, którzy sprawę rozumieją i już dużo wiedzą na ten temat i którzy pogłębią swoją wiedzę i swoje rozumienia i będą tym promieniować na najbliższe swoje otoczenie. Nasz społeczny stosunek do orzechów piorących jest jednym z dowodów na to, w jak wielkim stopniu daliśmy się już zwieść budowniczym nowego, wspaniałego świata. Jak dalece im ślepo, choć najczęściej podświadomie zawierzyliśmy i w jak wielkim stopniu poruszamy się po wirtualnych w istocie drogach i ścieżkach, które oni dla nas wyczarowali.